Jesteśmy dumnym krajem i silnym krajem i musimy podejmować odważne decyzje. Niewątpliwie Centralny Port Komunikacyjny do takich należy.
Byłem w tych miejscach. To nie jest... Nie wiem, dlaczego się uśmiechacie. Pojedźcie do nich. Byłem u nich, to oni płakali.
Przepraszam, bo tutaj muszę sobie uporządkować notatki. Już przedstawiam gości. Pan Adrian Furgalski, Zespół Doradców Gospodarczych TOR. Pan profesor Paweł Wojciechowski, Instytut Finansów Publicznych i były minister finansów, równoznaczenie. Pan
Tomasz Pawłowski.
Tomasz Pawłowski, przepraszam, radny gminy Wiskitki.
Tak, dokładnie, miasta i gminy Wiskitki.
Pan Michał Wilkowicz, Najwyższa Izba Kontroli, wicedyrektor Departamentu Kontroli Gospodarki Skarbu Państwa i Prywatyzacji. Witam panów wszystkich.
Witam, dzień dobry.
I na łączeniu mamy pana Macieja Wilka, byłego wiceprezesa PLL LOT. Dobry wieczór, panie prezesie.
Dobry wieczór, witam Państwa bardzo serdecznie.
Przepraszam za to zamieszanie na początek. Jest tak, że kolejność dyskusji jest taka, że rozmawiamy o sensie czy bezsensie projektu, a na końcu pytamy o ludzi, których bardzo bezpośrednio dotyczą te decyzje, czyli o mieszkańców terenów, które ma zająć lotnisko przede wszystkim w tej chwili. No to zaczniemy odwrotnie, od pana. Co tam się w tej chwili dzieje? Biorąc oczywiście pod uwagę to, że jest zima i że pewne prace są wykluczone, ale co myślą ludzie, co mówią, jakie tam są nastroje u państwa w tej chwili? Jakie są oczekiwania wobec nowej ekipy rządzącej?
Panie redaktorze, szanowni państwo, jeśli chodzi o nastroje, jakie panują na terenie planowanej inwestycji CPK, to jest wielki niepokój. Wielki niepokój społeczeństwa wobec zjawisk, które towarzyszą nam od dłuższego czasu. Rząd, spółka CPK oczywiście uruchomili program tak zwanych dobrowolnych nabyć. Ten program rozpoczął się Po tym czasie, jak został
Nabyć terenów.
nabycie terenów, tak, proszę Państwa, ale zostało zrobione rozporządzenie obszarowe ponad 2 lata temu, które już został zablokowany ten teren i w tym momencie wszelki obrót nieruchomościami został wstrzymany. Przestały być wydawane decyzje o warunki zabudowy, czy też nabycia gruntów, zbycia gruntów. I w tym momencie rząd, uruchamiając program dobrowolnych nabyć, spowodował to, że tylko spółka CPK może te grunty nabywać. I w tym
Rząd zamroził jakby sytuację, jeśli chodzi o własność.
zamroził obrót, tak, oczywiście, i to jest większy oczywiście trochę obszar niż planowana rezerwacja terenu. I tylko oczywiście teraz w tym momencie rząd może nabywać te grunty. Te grunty zostały nabywane. Oczywiście pan minister Horała twierdził, że te grunty będą nabywane.
Przychodzi ta spółka, która ma budować lotnisko i mówi, że daje za określony grunt tyle, a tyle pieniędzy. Czy właściciel może się po prostu nie zgodzić, czy musi się zgodzić?
Na dzień dzisiejszy jeszcze może się nie zgodzić, bo jeszcze nie mamy decyzji lokalizacyjnej, więc jeszcze ma prawo się nie zgodzić. Tych ludzi, którzy się zgodzili, no jest jakaś część, ale proszę Państwa, nie możemy tak mówić, jak to mówił pan minister Horała, że już ileś ludzi sprzedało grunty, także jest dobrze. Proszę Państwa, w każdym terenie występują ludzie, którzy robią obrót tymi nieruchomościami, to jest raz, a po drugie, są tacy ludzie, którzy sprzedali, którzy nie byli związani emocjonalnie z tym terenem, ani też nie byli po prostu, nie było po prostu przyszłości, bo są, powiedzmy wprost, że to są w większości tereny rolne, gruntów rolnych i nie każdy chce przejmować gospodarstwo po rodzicach, więc, ale tych ludzi to nie jest jakaś znaczna liczba na tym terenie.
Oczywiście. To, że ludzie podchodzą do tej sprawy różnie, no, jest jasne. Teraz spójrzmy w skali makro. Najwyższa Izba Kontroli badała niedawno stan zaawansowania prac i no, mnie przeraża rozstrzał opinii. To znaczy u państwa jest informacja w raporcie Najwyższej Izby Kontroli, że wiadomo, że będzie opóźnienie budowy, bo już jest opóźnienie, że nie do końca wiadomo, ile to wszystko będzie kosztować. Nie wiadomo, czy plany dotyczące tego, ilu pasażerów będzie korzystało z lotniska, z CPK, są poprawne i w końcu nie wiadomo, skąd pieniądze. Tymczasem CPK na swojej stronie pisze internetowej, że NIK pochwalił budowę.
To jak to rozumieć?
Nadinterpretacja.
Szanowny panie redaktorze, szanowni państwo, tak, na stronie internetowej spółki jest informacja, że NIK oceniła pozytywnie.
A ja tutaj widzę miażdżący raport NIK w jednym z portali.
I od razu spieszę powiedzieć, mam tu przy sobie informację, że ta informacja na stronie spółki jest po prostu nieprawdziwa. Nie było oceny pozytywnej, jak również tam były takie ciekawe, wyrwane z kontekstu zdania, które miałyby jakby uzasadniać, że wszystko my widzimy w barwach pozytywnych. Tak nie jest. Ocena zawierała wszystkie te elementy, które dotykały nieprawidłowości. Ze względu na etap dość wstępny tej inwestycji, my skupiliśmy się na zidentyfikowaniu takich ryzyk, które mogą zagrażać powodzeniu całego przedsięwzięcia w oparciu o stwierdzone wówczas nieprawidłowości. Jeśli chodzi o...
A przepraszam, wpadnę w słowo, czy jest jakaś taka gradacja tych nieprawidłowości? Bo na przykład chyba bardziej istotne jest na przykład, ile ostatecznie będzie kosztował port lotniczy, a to, czy budowa się zakończy pół roku później, czy może rok, nie jest chyba aż tak istotne, tak przynajmniej czytam opinię ekspertów.
No dokładnie to chciałem powiedzieć, że opóźnienie, które miało swoje źródło w bardzo nierzetelnym planowaniu, od razu było wiadomo, że się nie da zrobić w takim terminie, bo koncepcja CPK przyjęta przez Radę Ministrów zakładała na przykład uchwalenie specustawy w ciągu niespełna 2 miesięcy. No, każdy z nas wie, że prawidłowo prowadzony proces legislacyjny nie pozwoliłby z konsultacjami, opiniowaniem tego przeprowadzić. Studium wykonalności miało być po niespełna 2 latach, ale to studium wykonalności miała dopiero zlecać spółka celowa, która dopiero miała powstać. Więc jakby ułożyć plan działania, to w ogóle nie miało szans. Ale tak jak pan redaktor powiedział, opóźnienia akurat nie były największym problemem, można powiedzieć tak żartobliwie, kosztów, ryzyk związanych z kosztami. To znaczy niepełnego planowania kosztów, która dopiero miała powstać. Więc jakby ułożyć plan działania, to w ogóle nie miało szans. Ale tak jak pan redaktor powiedział, opóźnienia akurat nie były największym problemem, można powiedzieć tak żartobliwie, kosztów, ryzyk związanych z kosztami. To znaczy niepełnego planowania finansowego i niezapewnienia tego finansowania na cały okres trwania tego programu CPK, a druga kwestia to ryzyko związane ze wzrostem kosztów. I dzisiaj wiemy, że ten wzrost kosztów wynika również z obiektywnych przyczyn uwarunkowań makroekonomicznych i kwestia inflacji, wzrostu cen materiałów budowlanych, prac budowlano-montażowych, to wszystko oczywiście też dodatkowo zwiększa to ryzyko. Ale w kontroli także wykazaliśmy, że jest ryzyko kosztów nieuzasadnionych. Taki jeden przykładzik, była taka, na koniec 2020 roku stan zatrudnienia w spółce to było około 250 osób. Planowano w 2021 roku, by to zatrudnienie wzrosło powyżej 500 osób.
I do samego komponentu lotniskowego planowano zatrudnić dodatkowo 90 osób, a jednocześnie prowadzono postępowanie w sprawie zatrudnienia firmy zewnętrznej, która miała obsługiwać te wszystkie sprawy związane z komponentem lotniskowym i ta umowa miała kosztować 90 milionów. To są takie przykłady, że...
To są wielkie pieniądze i poważne sprawy. Anegdotycznie można dodać ten z ostatnich dni, te trzy ołtarze w jednym kościele sfinansowane z pieniędzy na budowę CPK.
Ale wcześniej jeszcze, bo jak ja się doliczyłem, 8 wozów strażackich, pikniki po całym kraju.
Dobrze.
A co najciekawsze, bo to wszystko jest jedną wielką tajemnicą. Jak się pytano, ile kosztuje jeden piknik, ile kosztowały wszystkie pikniki w okresie kampanii, to to jest tajemnica handlowa spółki. Tak samo jak i pytania, ile wydano na grunty, też tajemnica handlowa spółki.
No te ceny też są rozbieżne, bo mamy ceny za 5,30, a mamy ceny za 185 zł za metr.
Czyli mamy chaos informacyjny. Połączmy się za oceanem jest pan Maciej Wilk, były wiceprezes Polskich Linii Lotniczych LOT. Witamy pana raz jeszcze.
Dzień dobry.
Czy słyszymy się dobrze?
Tak jest.
Panie prezesie, za chwilę porozmawiamy o tym, czy budowa CPK w ogóle i czy w takim kształcie ma sens, ale jak pan słucha o całym tym chaosie informacyjnym, o tym, jak wiele rzeczy nie wiadomo, co my właściwie powinniśmy z tym wszystkim zrobić? Zacząć kalkulację, planowanie od nowa?
Proszę Państwa, chciałbym się odnieść do paru kwestii poruszonych już dotychczas. Po pierwsze, jeśli mówimy o wycenach gruntów, to pan radny tutaj użył stwierdzenia, że rzeczoznawcy spółki CPK. No więc proszę Państwa, no nie rzeczoznawcy spółki CPK, tylko rzeczoznawcy posiadający odpowiednie uprawnienia państwowe do dokonywania wyceny gruntów. Więc proszę tutaj też nie ustawiać tej narracji w ten sposób, że przyszła sobie spółka CPK i wyceniła grunty po swojemu. To było robione wszystko w sposób profesjonalny przez ludzi, którzy mają odpowiednie uprawnienia co do tego. I teraz odnosząc się do kwestii kontroli NIK-u. Proszę Państwa, ja jestem całym sercem za to, żeby ten projekt prześwietlać, monitorować wszystkie wydatki i zasadność tych wydatków. Sam mam wątpliwości, czy sponsoring trzech ołtarzy w kościele takim czy nie innym, czy zakup wozów strażackich to jest rzecz odpowiednia. Powiem więcej. Prawdopodobnie spółka, która zajmuje się rozwojem infrastruktury i przez długie lata jeszcze nie będzie przynosić żadnych przychodów, raczej powinna tą działalność sponsoringową, CSR-ową ograniczać, co nie zmienia zasadności całego projektu. Też bym apelował do wszystkich, żeby kwestia trzech ołtarzy nie przesłoniła nam fundamentalnego pytania, czy mamy mieć w Polsce hub lotniczy, czy nie. I podobnie jeśli chodzi o kwestię infrastruktury, proszę Państwa, no ja naprawdę solidaryzuję się ze wszystkimi ludźmi postawionymi w sytuacji, że mogą za chwilę być postawieni w sytuacji sprzedaży swojego gospodarstwa. Jestem w 100% za tym, żeby te wyceny były rynkowe i naprawdę uczciwe, ale proszę Państwa, no nie można zbudować w Polsce drogi gminnej, linii kolejowej czy autostrady, nie wspominając już o lotnisku, bez jednak pozyskiwania gruntów. No to się nie da. No jest dobro wspólne, o które powinniśmy wszyscy stawiać na pierwszym miejscu.
Za chwilę wrócimy właśnie do tej kwestii, ponieważ no, nie dość przypominania, że projekt CPK to nie jest tylko lotnisko, ale nawet nie przede wszystkim lotnisko, ale również sieć linii kolejowych, które mają dowozić pasażerów. I kwestia wywłaszczania ewentualnie wycen gruntów, wykupu ich po godziwych cenach będzie dotyczyła bardzo wielu innych terenów. Jak pan skomentuje na razie całe to zamieszanie wokół lotniska, bo to jest pierwsza część projektu?
No przede wszystkim chciałem powiedzieć, że zgadzam się z tym, że może są takie drobne sprawy, ale symboliczne. Trzy ołtarze finansowane w Wiskitkach jest jakimś symptomem no, propagandy wokół tego całego, a tych kościołów jest więcej.
A tych kościołów jest więcej. Już nieoficjalnie wiemy.
I to powiem, że już po 15 października zostały te pieniądze wydane, więc to jest tylko symptomatyczne, tak? Bo tutaj wspomniał też pan z NIK-u, że tak naprawdę głównym problemem jest ryzyko, którego nie widzimy, bo nawet nie wiemy, ile to kosztuje. Ja sprawdzałem te wszystkie plany finansowe, się okazuje, że jest zaplanowane powiedzmy 60 miliardów plus tam rezerwa, potem kolejne 103, 139 miliardów po 2030 roku na linie kolejowe i tak dalej, i tak dalej, ale tak naprawdę nie do końca wiemy, jak to jest, jaka jest inżynieria finansowa i to jest największe ryzyko tworzenia faktów dokonanych i utraconych i utopionych kosztów, tak? W wyniku utopionych kosztów,
A uważa pan, że z projektu można by się jeszcze wycofać? Czy to fakty dokonane są zbyt daleko poszły?
to znaczy ja uważam, że przede wszystkim trzeba urealnić założenia, bo te założenia, które są poczynione, typu, że będzie wielki LOT, który będzie miał swój hub, wielka linia lotnicza, ten w Europie Środkowo-Wschodniej, jest fikcją. I dlatego powstanie, prawda, dzięki temu rozwinie się CPK. Albo będzie wielki CPK, to dzięki temu rozwinie się LOT. To są takie założenia, które są wzajemnie wykluczające się, plus dodatkowo jakiś element, komponent cargo, który jest zupełnie oderwany od rzeczywistości, typu połączenie kolei z cargo lotniczym, gdzie to nie ma miejsca na świecie, tak? Taka sytuacja. Generalnie transportuje się samolotami cargo bardzo drogie komponenty, na przykład półprzewodniki, tak, i to nie jedzie dalej koleją, tak? Tylko samochodami, tak? Ciężarówki. Więc to są takie fikcyjne założenia, łącznie z tym, że w planie wieloletnim jest napisane, że kolej będzie finansowana w ramach partnerstwa publiczno-prywatnego. To jest ewenement na skalę europejską. Tak? To są założenia nierealne i to są te ryzyka, któremu powinien się przyjrzeć Najwyższa Izba Kontroli. Dlaczego i kto wprowadzał tego typu założenia żeby było malowanie trawy na zielono.
Pan Adrian Furgalski, spróbujmy powiedzieć, co w całej tej dyskusji jest racjonalne. Czy rzeczywiście pomysł, żeby Polska miała silną linię lotniczą z własnym lotniskiem, jest nieracjonalny? Czy może większym problemem jest to, że mamy zbudować całą sieć połączeń kolejowych, w nie trzeba będzie zainwestować gigantyczne pieniądze, w związku z tym przejazdy będą kosztować dużo pieniędzy, a już w tej chwili, jeśli dobrze pamiętam, niespełna 10% Polaków jest w stanie z powodów cenowych jeździć pociągami Pendolino.
Tak, wątków strasznie dużo. Oczywiście te kwoty, ile mamy wydawać, to one się cały czas zmieniają. Dzisiaj mówimy, tylko to jest tak dosyć luźno napisane, 300 miliardów. Jak wejdziemy głębiej, to jest napisane na przykład PPP. No wiemy, że poprzedni rząd przodował w Europie, jeśli idzie o takie projekty. No nic nie zrobił. I nagle jak gdzieś brakuje pieniędzy, to się wpisuje PPP. Wpisano 25 miliardów z Unii Europejskiej na kolej. Nie ma nigdzie potwierdzenia z Unii Europejskiej, że no, to są jakieś ekstra pieniądze dodatkowe, pomijam fakt zablokowania za czasów poprzedniego rządu, ale tych pieniędzy nie ma. I teraz pytanie, czy się wycofać. Można to absolutnie spowolnić i wszystko wyliczyć na naprawdę rzetelnych danych, nie takich rzucanych, że a jak CPK będzie, to bilion dla gospodarki przyniesie. W 12 lat się spłaci od uruchomienia z podatków i ceł właśnie z tych mitycznych ton towarów, które będą jechać. Ja już pomijam, że o 100% rozmijają się prognozy odnośnie cargo, jeśli idzie o CPK, jeśli idzie o Urząd Lotnictwa Cywilnego, ale nawet gdyby to był ten milion ton w CPK i on przyjechał pociągami, to to są dwa pociągi w ciągu dnia. Więc robienie z tego wielkiego halo, no przepraszam. Natomiast my to możemy sobie spokojnie darować i kupić w pewnym sensie czas, dlatego że no to chyba tylko pan minister Horała i minister Wild powtarzają, że w 2028 roku jakiś samolot stamtąd ruszy.
No ale to, że będzie to opóźnione, to już wiemy, tak.
Natomiast co do pociągów, no też jest megalomania. Wpisane jest 200 miliardów złotych na prawie 1800 kilometrów i uzysk, jeżeli idzie o pasażerów tych pociągów dalekobieżnych, bo CPK sobie uznało, że maksimum tego, co możemy dzisiaj wycisnąć na obecnej sieci, to jest 75 milionów. No nie, Intercity miało rekord w ubiegłym roku 67 milionów pasażerów, więc można więcej. Ale nawet gdyby przyjąć 75 milionów to jest maks i musimy budować KDP, to 40 milionów pasażerów więcej za 200 miliardów to jest trochę mało. I ja czepiałem się bardzo często linii do Giżycka, gdzie tam miało być 250 na godzinę i 2000 osób na dobę. Ale też można się przyczepić Linii do Rzeszowa, gdzie jest zaplanowane 16 par pociągów, 16 tysięcy pasażerów dziennie w pociągach. Dzisiaj wszystkim samolotami, autobusami, pociągami, autobusami jedzie 1000 osób. Więc to wszystko musimy sprowadzić ze slajdów, z Twittera, z tej megalomanii na rzetelne wyliczenia.
Pan prezes Maciej Wilk jest za oceanem, więc w trochę gorszej sytuacji nie może tu być z nami i śledzić dyskusji bezpośrednio. Panie prezesie, czy jest jakaś liczba z pana punktu widzenia, co do której pan jest pewny przy założeniach tego projektu, od której może trzeba by zacząć jego sprawdzenie jego racjonalności, na której można by się oprzeć?
Panie redaktorze, szanowni państwo, jestem pewny wielu liczb związanych z tym projektem, a w szczególności z jego komponentem lotniczym. Bo ja zgadzam się tu z panem Adrianem, że projekt kolejowy to jest 80% całości kosztów całego projektu, 12 szprych prowadzących do Giżycka, Krosna i Zielonej Góry między innymi. Nic się nie stanie, jak przystaniemy na pół roku, przeanalizujemy, pofazujemy, popatrzymy, co można z tym komponentem kolejowym zrobić. Natomiast proszę państwa, ja jako przedstawiciel branży lotniczej w tej dyskusji stwierdzam, że my dusimy się aktualnie w Polsce centralnej, jeśli chodzi o przepustowość lotniczą. I pyta mnie pan redaktor, jakiej ja liczby jestem pewny. No więc jestem pewny tego, że lotnisko Chopina w Warszawie osiąga w tym roku poziom 20 milionów pasażerów i to jest koniec, jeśli chodzi o przepustowość tego lotniska. Tego lotniska nie da się rozbudować do skali adekwatnej do naszych potrzeb.
Ale widzi pan, panie prezesie, goście tutaj w studio kręcą głowami w tym samym momencie. No i znowu nie jest to liczba, której wszyscy są pewni. Właśnie szukamy fundamentu tego myślenia. Nie jesteśmy za, nie jesteśmy przeciw.
To proszę panie redaktorze, proszę mi dać dokończyć, chętnie się odniosę do argumentów.
Proszę.
Więc 20 milionów jako, owszem, można rozbudować lotnisko Chopina do jakichś 27 milionów, mówił o tym pan pełnomocnik rządu do spraw CPK, ale czymże jest rozbudowa lotniska Chopina do 27 milionów rocznie, jak prognoza ULC na rok 2035 wskazuje popyt w aglomeracji warszawskiej na poziomie 39 milionów, a w roku 2040 na 45 milionów. Proszę Państwa, no, jesteśmy w sytuacji takiej, że owszem, możemy stanąć na głowie, zacząć rozbudowywać kosztem wielu miliardów lotnisko Chopina, osiągnąć poziom 27 milionów, który będzie dziadostwem i prowizorką i nieadekwatną zupełnie do naszych potrzeb. Więc to jest...
Panie prezesie, przepraszam, chciałem pana radnego zapytać o taką, zadać panu trudne pytanie. Czy państwo zdają sobie sprawę z tego, no, inaczej, czy jest jakaś możliwość, żeby ludzie, którzy mieszkają w tym miejscu, jednak zgodzili się na budowę? Bo idąc tak jakieś warunki, bo jednak idąc tak dalej, to my w Polsce nie jesteśmy w stanie zbudować niczego tak na dobrą sprawę, bo zawsze jest ktoś, kto jest właścicielem gruntu No i trzeba się z nim dogadywać. Czy z wami się jakoś można dogadać w tej sprawie?
Panie redaktorze, szanowni państwo, to nie jest tak, że my jesteśmy przeciwni rozwojowi Polski i stajemy tutaj okoniem. Nas od początku, od samego początku rząd nie traktuje poważnie w tej sprawie. Jeżeli przyjeżdża pan minister Wild i mówi, że rezerwujemy ten teren, no trudno, to nie będzie waszym interesem życia, no to jak my mamy do tego podejść? Jeżeli zostały nabyte grunty, mieszkańcy w cudzysłowie się zgodzili, oczywiście zgodzili się, ale wielu mieszkańców żałuje. Były też sytuacje bardzo przykre odebrania sobie życia przez niektórych. Ludzie są znerwisowani, ci co musieli opuścić jednak te warunki, bo tam były różne koszty, które po prostu pobrały.
Czyli państwo są otwarci na rozmowę?
I proszę państwa, my jesteśmy oczywiście otwarci, ale to jest dla nas przerażający sposób, jaki proceduje się teraz te działania, gdzie domy, które nabyła spółka CPK, które domy po prostu wyburza. Najlepsze domy wchodzi po prostu i wyburza.
Czyli już trochę metodą faktów dokonanych.
Nasyła na nas, wie pan, nasyła ludzi grupy antyterrorystyczne, które ćwiczą na tych sobie obiektach po prostu.
Tak, słyszeliśmy o tym.
Także proszę państwa, my oczywiście jesteśmy otwarci na rozmowę, tylko niech przedstawiciele rządu, spółki CPK z nami poważnie rozmawiają. Minister Horała w ogóle z nami nie chciał rozmawiać, nie rozmawiał. Z wystąpienia publicznego, które było w Sejmie, po 2 godzinach wykręcił się i uciekł, a pan prezydent, który był w Brzezinach na spotkaniu, obiecał nam spotkanie, do którego nie doszło, a dzisiaj z rodzinami dwóch panów potrafi się spotkać, więc tu jest zdecydowanie więcej niż dwie osoby na tym terenie.
To już wiemy, czego chcą mieszkańcy. Jaka jest rekomendacja NIK-u w tej chwili po tym raporcie?
Najwyższa Izba Kontroli ten raport opublikowała już jakiś czas temu, tę informację o wynikach kontroli. Głównie wskazywaliśmy na te ryzyka i rekomendowaliśmy, wnioskowaliśmy o to, aby przygotować na ówczesnym etapie nieistniejące jeszcze studium wykonalności, dokonać dokładnej analizy kosztów i korzyści, która by uwzględniała aspekty ekonomiczne, prawne, społeczne, szacowałaby oczekiwane korzyści, korzyści utracone, bo takie przecież też są w tego typu programach i projektach.
Tak, co dalej właśnie?
I na tej podstawie dokonać weryfikacji tego programu, który był realizowany. Przy czym chciałbym od razu zaznaczyć, że my jakby nie jesteśmy uprawnieni jako Najwyższa Izba Kontroli do wchodzenia w sferę administrowania. My tylko oceniamy jakby pod względem skuteczności działań.
Ale to jest jasne. Czy są warianty tego projektu? Czy to jest takie CPK, jak wymyślono, albo żadne? Czy można zbudować mniejsze lotnisko? Czy nadal miałoby to sens? Zostawmy na razie koleje, bo już nie zdążymy w tym czasie.
Oczywiście, że można zmniejszać, tylko przecież ono się cały czas kurczy. Bo jeśli tutaj Maciek mówił, że on zna jakieś liczby, do których można się przywiązać, no to ja nie wiem jakie. Bo zaczynaliśmy od 100-120 milionów, czyli mieliśmy być więksi niż Atlanta czy Pekin. Potem spuszczamy z tonu. Dzisiaj jeszcze jak wszedł potencjalny inwestor francusko-australijski, który no patrzy dokładnie na te dane, to te liczby są jeszcze mniejsze i coraz częściej mówimy, że owszem jakiś hub, ale tak naprawdę lotnisko zapasowe dla Okęcia. Prognozy, które były robione dla CPK lotnicze w 2019 kosztem portów regionalnych, no to się zrobił harmider w tych regionach. Więc zmieniono prognozę, że nie kosztem.
Zainwestowano duże pieniądze w lotniska w Gdańsku, w Wrocławiu.
Tranzyt miał być 48, czyli drugi port w Europie. Teraz już jest 40, także my skakamy tutaj co miesiąc z danymi, dlatego że to jest absolutnie przesycone polityką. Trzeba policzyć przepustowość nie tylko Okęcia, bo nawet ponad to 28 milionów. No, do niedawna nawet tego nie można było zrobić. Przypomnieliśmy ministrowi Wildowi, że sam podpisywał porozumienie. Był rozpoczęty przetarg na rozbudowę Okęcia, była rozpoczęta procedura zmiany decyzji środowiskowej, co teraz się podobno nie da zrobić. Więc to można zrobić, a także można nawet dobudować w innym miejscu kolejne terminale. Tylko mówię, trzeba to sprawdzić, czy rzeczywiście da się. Nie ma blokowania Modlina, więc trzeba sprawdzić. I to duoport nie polega na tym, że ludźmi będziemy tutaj przerzucać nimi z walizkami, tylko na zupełnie innym zarządzaniu. No i mamy też Radom, który tak naprawdę świeci pustkami. Miało tam być 250-300 tysięcy w ubiegłym roku, jest mniej, więc tego mamy nadmiar. To trzeba wszystko ze sobą pogodzić. A czwarty port, bo jestem za tym, żeby to był czwarty port, dobudowanie takiego kolejnego modułu dla obsługi Warszawy, aglomeracji, też trochę tranzytu, ale jak się wyczerpie pozostała przepustowość pozostałych, nie niszczenie wszystkiego dookoła dla centralizacji ruchu i kolejowego, i lotniczego.
Czas nas goni. Do pana doświadczenia jako ministra finansów się chciałem odwołać, panie profesorze. W obecnym stanie dałby pan na to pieniądze publiczne?
To jeśli uśrednimy tak, te koszty 300 miliardów, być może 500 miliardów na te wszystkie inwestycje, to jest rząd wielkości 30 miliardów rocznie przez najbliższe 15 do 20 lat. To jest poziom taki, że na pewno mówimy o połowie wszystkich inwestycji centralnych. Teraz istotą prowadzenia polityki gospodarczej państwa jest, na co przeznaczyć pieniądze na poziomie makro, żeby zwiększyć konkurencyjność. Czy na dwie elektrownie atomowe, czy na jakąś megalomanię. To jest pierwsze pytanie. Drugie to jest właśnie dyskusja o duoporcie, o tych portach regionalnych, które są wokół Warszawy. Wokół Baranowa jest 4 porty są cywilne i 4 wojskowe. Tak? Nie ma problemu z przepustowością. Sam Modlin i Chopin może obsłużyć 40 milionów pasażerów. Plus Radom, plus kolej. Trzeba budować kolej, a nie myśleć o megalotnisku.
To jeszcze na sam koniec do pana prezesa Wilka. Panie prezesie, króciuteńko, jeśli nie CPK, to może coś innego? Jest jakaś alternatywa?
Proszę Państwa, jeśli nie CPK, to jest Polska jako peryferium lotnicze i nie tylko Europy i za zaprzepaszczenie kolosalnej szansy, jaką mamy, żeby stać się faktycznie transportowym sercem regionu. Jestem, proszę Państwa, zawiedziony tą debatą, gdyż tutaj padają z każdej strony kwestie megalomania, duoporty. Proszę Państwa, to są brednie absolutnie. Chętnie wytłumaczę to w debacie, w której będę miał więcej niż 4 minuty czasu. Mamy hasła, że 40 milionów może obsłużyć Warszawa z Modlinem. Proszę Państwa, bzdura. W jaki sposób można to zrobić, jeśli w Modlinie jest do 66 operacji na dobę, w Warszawie 600 i jest ten limit wyczerpany. Nie ma takiej
Panie prezesie, Panie prezesie, to prawda, że wszyscy
Modlin.
Rozbudować bardzo łatwo.
uczestnicy mieli relatywnie mało czasu.
Tanio.
Ja już dzisiaj zapraszam pana, jak pan będzie w Warszawie w najbliższym terminie, tutaj do studia.
Proszę bardzo, na początku lutego będę w Warszawie.
Porozmawiamy też w innej formule. Teraz musimy kończyć. Bardzo panu dziękuję, że znalazł pan jednak czas na drugim końcu świata.
Największą przyjemnością.
Pan Maciej Wilk, w studio pan Adrian Furgalski, pan profesor Paweł Wojciechowski, pan Tomasz Pawłowski i pan Michał Wilkowicz byli
Dziękuję.
Dziękuję.
moimi państwa gośćmi. Wojciech Szeląg, bardzo dziękuję państwu, panom, dziękuję państwu. Do zobaczenia jutro.